It's Manchester City against Borussia Dortmund.
Ze stadionu witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Mam nadzieję, że dziś gracze nie zawiodą swoich kibiców i dadzą nam wspaniały futbolowy show.
No, lubię komentować takie spotkania jak dzisiejsze.
I to jest urok bycia komentatorem. Fantastyczny widok, ciepło i nie płacimy za bilety.
Zaczął się mecz. Teraz Kehl. Błaszczykowski. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu. Sebastian Kehl teraz. Błaszczykowski. Sven Bender. Niestety stracił piłkę. No i Kehl. Rozrzucenie do boku. Götze. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. I piłka wybita do przodu. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Silva. A teraz Kompany.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden.
Silva. Dobrze i przejął. Błaszczykowski. I będą mieli rzut rożny.
Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Można powiedzieć, że nieważne na której stronie boiska, ważne, że znowu są przy piłce. Aguero. Gracze domagają się rzutu rożnego, ale piłka minęła linię boczną, a więc out. Centra groźnie, nie udało się. Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. Patrzę na sędziego, on pokazuje, gramy dalej. Słuszna decyzja arbitra, będzie rzut wolny. Piłkę przejmują rywale. Nasri. Hel. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. No i przejęli w ostatniej chwili. No i proszę, odebrał piłkę przeciwnikowi na skrzydle. Clichy. Nasri. Touré. czterdzieści pięć minut poza nami. Remis. Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
Może coś się zmieni w drugiej, ale obie grają dzisiaj wyjątkowo dobrze.
Ich will hier weg, weg.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo.
W pierwszej połowie nudno i beznadziejnie, a w drugiej jak sądzisz?
Myślę, że po tym, co powiedziałeś, może już być tylko lepiej.
Barry. Które. Jest dobre podanie. Które. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Za chwilę wznowią z autu blisko pola karnego. Nasri. Zespół traci piłkę. Piłka wciąż w grze. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. No brawo, świetne wyjście z wodem. Uderzenie w stronę bramki. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Przeciwnik przejmuje podanie Samira Nasriego. No nie, z tak daleka nie można zagrozić. Wspaniała wrzutka! Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz. Mamy zmianę, słusznie, jest remis w tym spotkaniu, jest druga połowa. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu.
Carlos Alberto Tevez.
Dobrze próbował, ale stracił. Robert Lewandowski. To dobry moment na centrę. Jest okazja! Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. Sven Bender oddaje piłkę koledze. Jest miejsce, żeby dośrodkować. Dośrodkowanie! No i po akcji rywale przechwycili piłkę. Piłka trafia do przeciwników. Taka gra obrony to gra na alibi. Doskonale zagrał. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Schmelzer. Próbują rozegrać po skrzydle.
Ładna wymiana. Stracili, ale odzyskali piłkę. Nasri. Ależ podanie! To może być koniec tego spotkania. No nie wiem, był spalony czy nie. W każdym razie bramki nie będzie. Może ten nowo wprowadzony zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie. Mamy wciąż remis. Robert Lewandowski. Nasri. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Clichy. Silva. O, udało mu się ładnie podać. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Dobrze dograł. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi... No, strzela! Ale świetnie teraz zablokował. Kel. Żadna z drużyn nie przechyliła szali zwycięstwa na swoją stronę. Po dziewięćdziesięciu minutach mamy remis.